Witam. To jeszcze raz ja, Karol Korczak, Świątynia Światła. Ostatnio mówiliśmy o zaangażowaniu społecznym, więc teraz kontynuuję temat. Chciałem Ci wyjaśnić, dlaczego to musisz być właśnie Ty, dlaczego Twój wkład będzie miał znaczenie. Otóż dlatego, że w przeciwnym przypadku zajmować się sprawami społecznymi będą jeszcze więksi psychole od Ciebie. Dlaczego tak się dzieje? Zależność jest prosta. Mamy trzy rodzaje zaburzeń osobowości. Po pierwsze, zaburzenie dramatyczno-niekonsekwentne, czyli osoby, które chcą być super facetami albo super kobietami, albo są skupione tylko na sobie, narcystyczne. Ogólnie naruszają normy społeczne. Po drugie, są też osoby tak zwane dziwaczno-ekscentryczne, czyli znerwicowani ludzie, paranoiczni, węszący spiski wszędzie. Po trzecie, są również ludzie zdepresjonowani, klaster osobowości typu C, czyli tacy, którzy unikają rzeczywistości. I niezależnie w której grupie się znajdziesz, to dla danej grupy społecznej jest wyznaczona określona rola. Po pierwsze, osoby z klastra osobowości zaburzeń dramatyczno-niekonsekwentnych, łamiące normy społeczne, osobowości antyspołeczne, histrioniczne i inne. One będą angażować się w bycie politykami, bycie ważnymi gościami, być może jakimiś żołnierzami, przywódcami narodu wielkimi. I wtedy właściwie wszystko im ujdzie, bo wszystko jest w ramach rozwiązywania jakiejś wielkiej sprawy. Mogą dopuszczać się różnych nadużyć społecznych, rozmaitych, wiesz, o jakie nadużycia mi chodzi. I po drugie, są też osoby o osobowości jakiejś tam dziwaczno-ekscentrycznej i oni mm, ogólnie są znerwicowani. Oni po prostu będą spędzać życie na gadaniu, zostaną intelektualistami. O ile im się to uda, wtedy mogą się wykazać, prawda? Mogą zrobić show w wieczornym programie telewizji, czy jakimkolwiek innym na YouTubie się wykazywać, o ile im kanału nie zdejmą.
Po trzecie, osoby unikowe, osoby zdepresjonowane. Co one mogą robić? Po prostu mogą być posłuszne, mogą pracować i mogą głosować, mogą głosować na wszystkich tamtych pozostałych, tamtych ważnych, mniej ważnych. Są, są po prostu tak, tak określeni. Jeżeli ktoś odmawia spełnienia swojej roli społecznej, to po prostu jest wyrzucony na margines, wtrącony do psychiatryka, wtrącony do więzienia. I tak wygląda sytuacja społeczna. Nie miejmy złudzeń, że gdzieś tam są jakieś elity, które zrobią coś lepiej od właśnie ciebie. Dlatego to, co powiedziałem ci ostatnio, daje ci przewagę, daje ci yy, po prostu ponadludzką przewagę do tego, żeby angażować się na wyższym poziomie od nich. Przemyśl to.